Zapraszamy na kolejny film z serii PEREKO u klientów. Sprawdźcie, jak działają nasze kotły w prawdziwych domach.
To były fanfary przeznaczone dla naszego absolwenta, który właśnie wszedł do piątej klasy. Mam zaszczyt przedstawić Wam mojego najlepszego kumpla w domu, kocioł PEREKO QMPELL EVO osiem K W Eco Design. Sterownik, cała centrala mocy, kierowana oczywiście przez modem internetowy. Pamiętajcie ludzie, ciepło jest żółte.